Uwaga, pilny alarm dla wszystkich świadomych użytkowników energii życia. W całym kraju, na terenie całej Polski rozkładane są pułapki astralne. W związku z przelatującą asteroidą jakoby Atlas trzy przeprowadza się silny szturm energetyczny. Dlatego wzywam wszystkie świadome, krystaliczne, czyste i świetliste dusze, żebyśmy utworzyli wielkie pole siłowe energetyczne, bo oni już tutaj lecą. Tak. W tym czasie kupili wszystkich, kupili rząd, kupili telewizję, kupili lekarzy. Byłem ostatnio na kolonoskopii, dość nieprzyjemny zabieg, ale potem razem ze szwagrem to było, to by... Sonda dorosłemu chłopu, dorosłemu chłopu. Budujemy umocnienia, tutaj będziemy otwierać. Potężna kopuła mocy, potężna kopuła energii dla antyenergetycznego szturmu. Tych, którzy nadchodzą, bądźcie czujni, tylko ruch obrony